Który byłby godzien finału i zaczyna Paweł Korpuliński. Agresywna, mocna inicjacja, schodzi tam do środka. Przekładka, kąty Pawła Korpulińskiego. Paweł Korpuliński odpala teraz numer 3. Pełny dystans do zony numer 4 bardzo perfekcyjnie. Paweł Korpuliński jest niesamowicie szybki, piekielnie dobrze trakcyjne jest auto Pawła Korpulińskiego. Teraz Piotr Piotrowski do niego doskakuje i tym takimi sekwencyjne skrzynie biegów. I teraz Peter ucieka, goni go Paweł Korpuliński. Zostawia sobie miejsce Paweł Korpuliński, na Pawła Korpulińskiego, ale bardzo dobrze ucieka Paweł Korpuliński. Paweł Korpuliński teraz we właśnie jest pełna kontrola w tym przejeździe. Niesamowite fajerwerki na początek rywalizacji top 16. Paweł Korpuliński jest tam na drzwiach, ale teraz jakaś dziwna sytuacja, która w drifcie teraz nie ma czasu, żeby opowiadać ich historię. Chypki ucieka, goni Jarkiewicz, Chypki w czerwonym Nissanie. Już teraz przekładka przez szybki cały Jarkiewicz ściąga swoje auto do środka. Chypki w zonie numer 3, zona numer 4 zaliczona. Musi tam walczyć z tym Jarkiewicz, teraz zona numer 5 i Grzesiek Chypki zaraz będzie mijał linię mety. Maciej Jarkiewicz tuż na jego drzwiach. I oczywiście wracamy do tego pojedynku, tym razem będzie uciekał Maciej Jarkiewicz.
Mamy pewność tego, że Grzegorz Chypki zapewne w oczach sędziów, tak jak i w naszych, lepiej sprawdził się w pierwszym przejeździe, ale tak na dobrą sprawę dopiero po tym, co wydarzy się teraz, będziemy mogli powiedzieć nieco więcej.
Zgadzam się w 100%. I mamy agresywną inicjację kierowców Peter 3, do środka, 2 milimetry będzie dochodził, tak się przekłada, teraz traci. Chciałem powiedzieć, że traci Grzesiek Chypki, bo zwolnił, natomiast Maciej Jarkiewicz zaprzestał po prostu, bo prawdopodobnie jakaś tam wydarzyła się mechaniczna sytuacja z jego samochodem, z tą czarno-zieloną 14.
Dostał
Czy ja wiem, czy zaskoczyłem to dość dobrze. Jechał Marcin Nejman, oczywiście mamy Tasiema, który teraz ucieka cały weekend z problemami sprzętowymi. Nagrywa się go Łukasz Tasiemski, ale kolejny raz bardzo dobry inicjacja. Czwarty we wczorajszych kwalifikacjach z wynikiem 90 punktów. Marcin Nejman, poprawna linia jest płyca kątu przejazdu. Tasiem natomiast na czwartej zonie bardzo głęboko. Nejman jest tuż za nim, bardzo blisko. Teraz jeszcze zona 5 i 6, także poprawnie zaliczone.
jego linię, wystartowali.
Wystartowali i teraz Nejman z przodu, oczywiście goni go Tasiem, fajna inicjacja Neymana, ładnie wypuszczając wraca do zony, będzie Tasiem, ale piękna przekładka na Tasiem, teraz ładnie i idą niemalże synchronicznie. Oj, teraz wypływa troszkę szerzej Tasiem, ale to nie będzie miało myślę większego znaczenia. Za to Nejman bardzo ładnie, bez większych korek. Tasiem znowu doskakuje na drzwi i będzie dopadał oczywiście przed linią mety Republiki Czeskiej. Drugie miejsce, drugie, trzecie, no bardzo wysoko wczoraj w kwalifikacjach, nie?
Marko Zakoril na piątym.
Na piątym, przepraszam, i piękna inicjacja od drużyn Kondor Markosa Kilka spokojnie, dwa razy tak poprawnie za Czech, teraz Musi skoczyć. Za Kurilem doskoczyć. Czwarta zona wypełniona idealnie przez obydwu. I przez Karolinę, przez Marko Zakurila. I teraz zona numer 5, 6. No, przyznam szczerze, że się będzie uciekała.
Tak słabego.
Ja myślę, że mimo wszystko po jakichś tam błędach Karoliny ta zaliczka w stronę Marko Zakurila. Karolina prezentowała fenomenalny lead run podczas całego Zakuril od razu wskakuje na drugie miejsce. Zaliczka nawet centymetra na trasie Karoliny Pilarczyk. Mnóstwo obydwu samochodów. Teraz piękna przekładka w tempo. Zakuril ponownie na drzwiach Karoliny Pilarczyk. Musi teraz uważać. Zakuril znowu doskakuje. Natomiast Karolina, świetny przejazd Karolina. Że samochody dwa razy Nissan Silvia S15 i jeszcze raz Dawid Sposób, Radek Katkowski, Dawid Sposób z przodu, on jest na drugim miejscu przed kwalifikacja świetna linia Sposoba, Katkowski tuż za nim. Dobra przekładka, Katkowski znalazł miejsce tam, by się podkleić. Teraz duży błąd Katkowskiego, który wyzerował swój przejazd. Moim zdaniem już na pewno natomiast Dawid Sposób jedzie z chirurgiczną precyzją, to trzeba przyznać Dawidowi, że jego przejazdy niezwykle powtarzalne. Teraz może delikatnie omija szóstą zonę.
Nic złego się... Dobrze, nie ferujmy wyników, bo ten wyścig dopiero startuje.
Słuchaj, musi być wszystko dobrze, tymczasem Radek Katkowski z przodu, za nim Dawid Sposób. Dawid Sposób bardzo blisko Katkowskiego, teraz Katkowski bardzo wypłycowa linia. To nie jest najlepszy lead Radka Katkowskiego, to jest w błędzie, miał dużo kłopotów Dawid Sposób, jednak on jedzie fenomenalnie, udaje mu się skopiować, mimo wszystko udaje mu się skopiować to, co robi Radek Katkowski, mimo tego, że są tam błędy. Tym razem Katkowski za głęboko, Sposób też delikatnie za głęboko. Wszędzie turbosprężarki, klasycznie dyferencjały Wintersa. No i lecimy. Orest Michalczuk zostawia sobie miejsce, bo ma bardzo dobrze zgripowany samochód. I teraz czy uda się Oresta szczęście udaje mu się jakimś cudem utrzymać w trasie. Orest Michalczuk doskakuje teraz do Janka Sobierajskiego dużo większym kątem Orest Michalczuk, Janek Sobierajski natomiast jedzie środkiem bardzo, bardzo niedobrze to wygląda, jeśli chodzi o lead run ze strony Sobierajskiego, natomiast czujnie Orest Michalczuk, który potrąca niestety Janka Sobierajskiego. Lat rywalizującym na wszystkich takich najważniejszych imprezach w Europie, bądź co bądź. I będzie teraz taki pokaz umiejętności pod kibiców show, wejście z niesamowitą prędkością i pachołek potrącony minimalnie. Już zaprzestał driftu Michał Reichert, bo właściwie nie musi. Tak de facto Bajran ma to do siebie, że sędziowie mają tylko zadanie zobaczyć, że w Bajranie auto jest sprawne, więc to, co zrobił Reichert, pokazuje już, że to auto jest sprawne, nadaje się do dalszej rywalizacji.
Do tej pory podczas Bajranów raczej oglądaliśmy zawodników, którzy całą trasę przejeżdżali. Na ten moment znajdujemy się już na tym etapie rywalizacji. O tym dlaczego to za chwilę, popatrzmy na ten przejazd.
Ale teraz nie zaskoczył zdecydowanie niestety i mamy przejazd dwóch prędkości. Fenomenalna za to jazda Jacka Popiołka, chyba jakaś awaria Łukasza Wilczka. Ogromne kąty Jacka Popiołka i kto wie, być może on będzie czarnym koniem tych zawodów. Zona numer 2, numer 3 perfekcyjnie, zona numer 4, do niej zaraz doleci Jacek Popiołek pełnym ogniem. Ogromne zadymienie, zwalnia w zonie numer 5, ale fenomenalna linia przejazdu w wykonaniu Jacka Popiołka. Wlatuje na szóstkę i całą szerokością trasy oczywiście. Zawodnicy jak Bartek Stolarski, który zawsze bardzo mocno dymił i utrudniał tym jazdę swoim rywalom, a oczywiście Jacek Popiołek leci dalej pod palami rzędne z auto, za którym czuje się najlepiej, bo to jest auto, które kiedyś sprzedał A następnie w ogóle je odkupił, to taka ciekawostka. W międzyczasie zbudował nowe auto, ale tak stwierdził, że w auto RX-8 jeździł mu się najlepiej. Teraz jeszcze piąta zona zaliczona w pełni i Jacek Popiołek pokazuje, jak to powinno być zrobione. Raz jeszcze dla niego.